końcu coś innego.
Chcę zasnąć na swojej dupce, pupce, kupce.
No chyba jakieś. Może w końcu coś innego będzie?
I patrz, nagle Baldi przychodzi. Takiego zrobię Baldiego.
Czemu on ma niebieską koszulkę?
Ja to zielone tylko nie widzisz.
Nie no, coś ten, niebieskie.
Ty nie widzisz. Nie widzisz. Ma on tak w... Nie widzisz, że... Nie wiesz, że on ma takie... Takie spodnie.
Aha, a znasz to?
No jeju, ona przecież od... Zda, znam to przecież ona os, ostatnia ora, jakiemuś Rafałowi z, zrobiła jakiegoś strażaka żywego.
Aha.
Pamiętam.
To może coś innego jednak. Pokażę ci coś, czego nie znasz.
Halo, miałeś iść do szkoły. Co? Ale jak chcesz wysrać gacie? Ach.
Zobacz, leci coś, czego nie znasz.
Uciekam. To rozłączam. Ach. Halo. Ej, a ty gadasz z tym panem i tym tamtym. Halo, zejdź stąd.
A niby czemu?
Bo nie ma dżemu, bo nie wiesz, ja, ja już chcę na coś skoczyć, a ty mi będziesz tutaj.
To skocz na dół. Na dole będziesz i będziesz jechał. Skocz na do dolną półkę.
Zobacz, co ja mogę zrobić. No przecież tak się nie robi. Zobacz, zobacz, panie.
No i sobie wejdź na jedno z tych.
I zobacz. I pum.
No i jedź.
A, a on nie wiedział, że to będzie na wolno.
Uuu, hurra, ale szybko. Uuu.
A on już widział. Halo, czemu to jest wolno?
Bo tam jest przyspieszator, modulator. Obok ciebie akurat, Baldi. Tylko nie przyspiesz.
Nie, ty mówiłeś.
No tak, tam jest obok ciebie.
Ty mówiłeś, mówiłeś, halo, dlaczego jest, jest tak, tak wolno?
Halo, dlaczego jest tak wolno?
No, widzisz ten pak?
No.
No zobacz, on jest przykręcony i tak.
A, to trzeba przyspieszyć.
Nigdy, bo się wyżygam.
No i super. Lubimy prędkość. Przyspieszenie automatyczne. Uuu, ale przejażdżka!
O, o.
Uuu, ale przejażdżka!
Halo, nie mogę trafić.
Ale przejażdżka! Ale przejażdżka! Ale przejażdżka!
I nagle na, na, na niego pożygaj się.
Uważaj, ty łysolu!
Ja wiedziałem, miał od włosa, ale mam jednego włosa.
Gdzie?
Nie widzisz, nie widzisz na czole.
Chyba na tyłku, a nie czole.
Nie widzisz mojego czoła.
Bo jesteś taki łysy, że na, nawet czoła nie widać.
A ty jesteś nubkiem, który płacze.
Wcale nie. A ty już nie żygasz.
No to... Ty teraz będziesz żygał.
A ty teraz będziesz...
A ty nie już co? Co ci zrobię?
Kwokwo.
Zjem cię! Am, niam, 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 niam. Chodź tu. Gdzie jest moja czarna tekstura? Co ty robisz? Kanał?
Nie.
No, no to czemu jesteś tam, gdzie ja?
Bo tak.
Czy ty chcesz gadać tym panem?
Nie.
No to czemu do mnie weszłeś?
Ja nie weszłem tu, gdzie ty jesteś. Ja weszłem do innej części.
Ale ja, ja weszłem do, też do o tej części.
Tak?
Tak tylko... Zobaczysz.
Bo ja weszłem na początek parku. A!
Idę sobie. Ty!
Jaka to piosenka? Ten, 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 a ten, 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 ten.
Na razie nie mówmy. Ty. Ej, ty, gościu, widzisz, dlaczego jesteś tu? Widzisz, dlaczego tu jesteś? O, teraz śpi. To go wyprowadzę gdzieś zaraz.
Dobra. Lecę na górę.
Lecę gdzieś.
Jestem i tak milionerem, to mi, to ja mogę kartą płacić.
Czy ty robisz? Czy ty robisz siebie?
Bo to jestem ja. Ja mam, ja jestem y, szefem banku.
A, ale udawajmy, że, że widzimy kogoś.
Że, że idziesz do Krasnoluda, widzisz Baldiego. Gdzie ten typ głupi? Gdzie on jest?
Co ty robisz, Baldi?
Szukam tego typa.
On jest tam na kolejce.
Chodź tu.
O, mogę się przejechać. Od ilu wzrostu jest? Ha, jestem tak wysoki, że nawet nie muszę sprawdzać.
A.
Najszybsze poproszę.
Ej, a nagle poszłeś tam, gdzie Baldi.
O, o!
Poszłeś tam, gdzie Baldi. Czyli tu.
Ja robię to, co ja chcę. Bo moja postać się bawi na parku. O.
Chodź tu, coś ci chcę pokazać.
Uuu, poczekaj, jeszcze jedno okrążenie. Uuu.
I potem się wyłącza.
Żartowałem, jeszcze dwa. O, koniec.
Chodź do mnie. Bo ten jeden, ten śpiuk zasypia mi tu.
Aha.
Okej, więc idziemy. Szum.
Ja idę. Czemu na, od razu na ostatnie?
Ci włączę tam, gdzie ja wylecę.
Mhm.
Szum, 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 szum. Ja muszę tak robić, żeby mi się to nagrało.
Aha. Widzisz, jak mi się szybko ładuje?
A ty czekasz na Baldiego.
Mhm.
I mówisz, no gdzie ten Baldi?
O, gdzie ten? O, jesteś!
A ty śpiochu, a ty śpiochu czemu stałeś? No to cię zamrożę. Papa.
To ja idę sobie na...
Nie wyjdziesz. Zobaczysz, jak ja to umiem. Pum, pum, pum. Na chwilkę to zrobiłem. Ale włączę.
O! Jesteśmy w jakiejś innej części parku.
Baldi idzie do ciebie.
Ale tu jest muza. Łopanie.
Dzień dobry.
Płaczę.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Płaczę. Słupa. Cicho bądź, dziewczyno.
Dzień dobry. E, chciałbym zaprezentować to.
Gdzieś tam cicho. O, ale fajna kolejka, super. Prawie ty nie broń tego sekretu, ja wiem o nim.
Halo.
Chowaj się tam. O, będzie najszybciej jak umie. Uuu.
Gdzie ten głupol głupi jest?
Tu.
Widzę cię. Czemu z jakąś babką tu jedziesz?
Szybsze. O tak. I najszybsze. Uuu.
Ta babka nie wiesz co robi?
Co?
Ona, ona ci zdejmuje spodnie i koszulkę.
Wcale nie.
Ostatnio nią mi dyrektorowi zdejmnęła.
<laughs> Śmieszne.
I ty wierzyłeś.
Aha. Dziwne.
Rzucam cię, pum! I ty nagle poleciałeś gdzieś.
Ło!
Poleciałeś na tą zjeżdżalnię, z tej zjeżdżalni na to.
Ło!
Na to poleciałeś potem.
Aha.
Bum!
Bum, bum. Dawaj, sacia, ty idź stąd, głupi krabie, czy czym ty jesteś?
A ty potem się chciałeś wyż... wyżygałeś się, bo byłeś, miałeś szybko. <laughs> Tak się robi, tak za karę.
Za jaką karę? Za co?
Za to, że ostatnio mi nie przyszłeś do szkoły. A pani karton...
A, a ja dzieckiem nie jestem, ty głupi baldi.
A nie rozumiesz.
Dzieci nie, dzieci chodzą do szkoły tylko.
Haha, haha, a ty nie wiesz, że, że panią kartoflankę zaprosiłem, ona jest dla mnie grzeczna.
Tą, tą co nad moim, nad moim tatą się znęcała, tą taką starą babę.
Tak.
A to niech ona się tam wali, ja i tak z nią problemów nie mam.
I nagle ją dałem.
No kurde, no, ty masz fajną kartoflankę?
Tu.
Ale ty masz... Co? Według mnie ty masz... Według mnie ty masz brzydszą.
Że.
Czekaj, bo ja nie mogę swoich okularów wyłapać. Stop, pauza.
Bo pa, ona jest zawsze, że taka brzydka. I idzie do ciebie. Pum, pum, pum.
Okej, kartoflanka.
Wreszcie, wreszcie cię znalazłam.
Ale ty, ale...
Wracaj do domu!
Czemu ona ma mnie znaleźć, jak ona ten... Na, to, nie, to nie jest ten, na którym ona się znęcała, tylko to... To jest... Gdzie on jest? To jest ten. Y, chyba mnie z kimś pomyliła pani.
I potem... I potem on się zamienił w tego, co był dręczony już.
Dobra, ja sobie idę. Ten park jest głupi. Daję jedną gwiazdkę. Nie, proszę, nie, nie,
A, znowu cię widzę.
nie. O nie!
I mam cię. Idziesz teraz ze mną. Pum. Ej, teraz i, i idę z tobą.
Czekaj, bo muszę się napić, nie wiem, gdzie mam picie. Gdzie mam te picie głupie, no?
Ja mam swoje.
Ja... A te na stole to moje? Na stole picie. Te na tamtym stole. Te na tamtym stole. Te na stole.
Chodź tu. Idzie, idziemy. Idziemy tu teraz. Idziemy. Chodź tu. Będziesz ze mną. Biorę cię. Pum. I wchodzimy tu.
One. One. One.
<laughs> Tu będę kończyła. To jest ta, to jest ta baba.
To nie jest baba. A tu, je, tu jest baba. Ba, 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 ba.
<laughs> Przecież to jest siostrzyczka.
Nie, to jest dziewczynka. To jest, to jest babcia, to jest wnuczka.
Patrz w tym domu. Kto to do mnie przyszedł? <laughs> Muszę ich zapakować znowu.
Muszę ich zapakować znowu. O nie, nie tego wziąłem, cholera. Znaczy, znaczy papera. A czemu ten ma to? Ty nie powinieneś mieć tej walizki, halo. To Baldi miał tą walizkę. No ba Baldi miał tą walizkę, a nie ty.
Ja rozumiem, że, że ba, Baldi już nie ma.
Widzisz, tu jest mój piesio. Taki owczarek. Znaczy czarek się nazywa.
Co? Jaki to czarek? Jestem wściekła!
A ja rzucam cię tym obrazem.
Nie rozumiesz? Nie rozumiesz? Ja skaczę, więc mnie nie zobaczysz. Pu, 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 pu. Tak? <laughs> Cześć. Ale zje.
Puk, puk, tutaj taka pani jedna o nazwie Maryla.
A, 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 a ten nie wiedział i, dla, i jej nie wziął.
Dzień dobry, tutaj Maryla, halo Maryla. Halo.
Halo, nie puszczamy panią, bo nie ma dżemu.
Czemu? Czemu? Puk, puk, halo, tutaj Maryla. Czy kim pani jest? Policjantką. Bef, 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 bef.
Halo! Kto to tu chodzi do mojego mieszkania?
Pani kartoflanka mnie tu wzięła. Wcale nie.
Jaka pani srantowanka?
Kartoflanka.
Ach, daję cię kobieto do jacuzzi. Pum.
Ej, ty głupi, jestem policjantką.
Wynocha kobieto, nie chcę cię słuchać. Ja idę z do...
Pani policjantko, tutaj była pani kartoflanka. Dobrze, dobrze, weźmiemy pana.
Hmm.
Mam wziąć panią kartoflankę?
Możesz ją wziąć?
Czy mam ją wziąć? Dobra. O nie, jeszcze piesio. Crash, crash, crash.
O, tam tego, tego gościa, co był, był w więzieniu, co go robiłem. Który, który ucieka, ale jest grzeczny bardzo.
Aha. Co wy robicie w tym mieszkaniu?
I nagle przyszedł do tej pani policjantki. Te, ten żółty maluszek.
A tam nie ma policjantki.
Ale daj ją.
Mam ją jeszcze dać?
No. Żeby zobaczyła te, tego żółtego, bo to jest ten grzeczny.
I can't stop. I can't stop.
Tylko pani kartoflanka go, go porwała. Hmm.
O, hej. Jesteś grzecznym więźniem, więc mogę się wypuścić na wolność. Co tu robisz?
Pani kartoflanka mnie, mnie zaciągnęła tu.
Dobra, chodź, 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 idziemy. Dobra, wypuszczam cię na wolność.
Pam, pam, pam.
Puk, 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 tutaj pani Beatka. Przyszłam z dostawą jedzenia.
Y, nie wiemy jak się... Nie wiemy jak pani wygląda. A jakiś przyjaciel... Pa, coś do pani przychodzi.
Ej, to jest policjant, więc powinien panią kartoflankę złapać.
Dzień dobry.
Tylko tu, tu przyszedłeś się tłumacz za mnie, Gieniu, Gieniu, tłumacz się za mnie, Gieniu! Dobra, idę, idę, dzień dobry. Co pan tu robi?
Halo, pani policjantko, gdzie pani poszła?
Jestem tu.
Dzień dobry.
Dzień dobry, czy mamy tu panią kartoflankę?
Tutaj widziałem ją.
O, dobrze, to ją przyszliśmy złapać.
I nagle ją dałem tu. Więc ją bierz.
O, ja też muszę ją wziąć, cholerka.
No to mamy panią, ręce do góry.
I, i, jeszcze, i za to, że, że wzię, wzięła tego grzecznego więźnia i go porwała tu.
No. Wzięłaś grzecznego więźnia, myślisz, że dam, dałabym się na to nabrać? Cyk, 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 zostałaś zamknięta i pójdziesz do więzienia o zaostrzonym rygorze.
Halo? Pan z kapeluszem tutaj! Wróci, wróciłem.
Panie z kapeluszem, po co pan się wtrąca?
Halo, proszę uciekać. To mój dom.
Aha, dobrze. Jak coś drugą wersję macie Alana. No. No to dobrze.
Okej, więc...
Dobra, a ty idziesz do więzienia.
Proszę wziąć tego pana. On jest niegrzecznym więźniem, który chce zawsze uciekać, a, ale pani kartoflanka go wzięła.
Chodź tu.
Czemu?
Bo, bo nie ma czemu. Krz, krz, krz. W kajdanki.
Zrobiłem kupę.
Dobra. No to cięcie robię.
I nagle przychodzi klaun i duch.
Zaraz.
Dzień.
Wiesz co to będzie więzienie o zaostrzonym rygorze?
Halo, a zapomniałaś o nich? One czekały na ciebie. To były te grzeczne więźnie.
To są przecież dzieci.
One są grzeczne, no zobacz. Klaun jest dziewczynką.
No to są dzieci.
A,
A więc oni są nie są więźniami. A wiesz co będzie tymi, ten, ten jak to się nazywa?
a zobacz, ten jest chłopcem.
Wiesz co będzie więzieniem?
Co? Czym?
To jest więzienie, to będzie więzienie, to będzie więzienie i to będzie.
Właśnie ja miałem takie więzienie.
A to jest więzienie, to będą więzienia połączone naraz.
Ej, weź, wejdź na do tego, ale bo musi być na dole, bo ja mam na dole zrobione.
A tutaj będzie na dole i na górze. Ten dom będzie więzieniem też, ten dom i ten dom.
Zrobię
To są niby połączone więzienie jedno, ok?
e, tu.
Ok?
Tu. Okej. I ktoś tu przyjdzie i, i wziął te, te, tego, co był, tego żółtego, co był bardzo grzeczny, tu przyjdzie.
Aha.
Bo wiesz co, już grajmy w to, co chcemy.
Rozumiem, że nie skończyły. A wiesz, że wszyscy będą powie...
A, jak skończymy, to wiesz co? To gra, to, ja, to pokażę ci tą grę i zagramy w nią se.
Ja jej nie zainstaluję.
No to ci po prostu ją pokażę.
W ogóle ja zamknę oczy.
Ale, ale zagram z tobą tak to. Będę teraz zagram z tobą, a ci pokażę tą grę.
A widzisz, to ma, mam tylko takie więźniowie. Jedne poszły na spacer.
To dlatego, że ja, dlatego, że ja mam wszystkie dodatki, to ja bym miał lepsze więzienie zrobię z tego.
Ale udawajmy, że masz takie jak ja mam.
Mhm. Ała.
Gdzie pani kartoflana? O, tu jest ten grzeczny.
Mhm.
Ten grzeczny jest w kącie, bo pani kartoflanka go tam uwięziła. A, a pani policjantka to zobaczyła, że pani kartoflanka go chce uwięzić tam. Chodź tu, pani kartoflanka, nie będziesz uciekała. Pani kartoflanka coś długo ucieka z więzienia.
No.
U mnie wychodzi cały czas.
Czemu ty możesz dłużej ode mnie nagrywać? Ty już masz dwadzieścia minut.
No? Bo...
Tylko lepiej szybko to skończ, bo jak będzie ograniczenie do dwudziestu już tam minut, to wyskoczy ci powiadomienie i będziesz, i nie będziesz mógł wstawić filmu.
Dobrze. Ha, ha, ha. Uwięziłam. Uwięziłam jakiegoś gluta. Ja się nie nazywam glut. Ja się nazywam tak naprawdę. Nazywam się Arek.
Co zgubiłeś? A, no to co ty? <laughs> O, na, następne, no kurwa, drugi kurwa brat. <laughs> Co robicie?
Hehehe. Uwiężę cię.
No.
O nie, zobacz co ja tu mam.
O, może i przepiłeś.
Udaję, że masz tak jak ja.
Chuj wie, gdzie ty byłeś.
No.
Ale daj tego gościa i pani kartoflankę, że ona go uwięzi.
Chuj wie, gdzie ty byłeś, jak i brat kurwa ostatnio, no.
No ale ja nie mam tego gościa.
Musisz już...
Mm.
Tu masz go.
O Jezu.
Nie ma żadnego gościa. Nie ma.
Ja to
<laughs> Nie ma.
Nie oszukuj.
dopiero kurwa z trzy dni temu to
Dobra, jest.
Widać go.
doszłam do siebie, nie?
O, jest.
Ja to normalnie mówię, nie no,
Widziałem go chyba.
Był.
po prostu kurwa mówię, no.
Widziałem go chyba.
Tu był.
O, jest.
Ale ja tłumaczyłam Bartek, tu tłumaczyłam, żeby nie szedł, to jego nie, nie, jemu nie przetłumaczysz, nie przetłumaczysz.
Tu go już. Musisz go mieć tu. A!
No.
Pomocy, pani policjantko!
Idę, idę.
A gdzie ty byłeś u dziadka pić?
Weź policjantkę.
<laughs>
Ale ja nie... Ale... Już jak...
No bo powiedziałeś albo u dziadka w samochodzie.
To jest moja pani policjantka.
Kaśka walnij mu z patelni.
No to weź ją.
I jeszcze taki. To jest pan policjant.
No.
A to też jest dziewczyna w ogóle.
Ale udaję, że to jest chłopak.
No gdzie ty masz dokumenty?
Aha. Ja mam policjantkę, o.
Pum, pum, pum.
Co ty robisz, kartoflanka? Idź stąd, ty.
No.
Ona mnie chciała związać do krzesła.
Kaśka weźmie patelnię i ci przywali.
Biorę ją do izolatki.
Czemu jest nerwowa?
Pum, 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 pum. Ja mam oczywiście tak.
Co?
A, tak jak ja mam zrobione w tamtym.
Tak miałeś?
<laughs>
Tak, ma, miałem cztery łóżka tam.
Tylko, tylko miałeś jeszcze jeden.
Kaśka, to go podrap!
Wiesz, gdzie mam izolatkę w tej windzie.
To go podrap! No.
Ej, ej.
No to nie wiesz, gdzie dokumenty włożyłeś, człowieku.
Zobacz, to jest maszyna do żygania.
No następny.
Nie żygaj na mnie. Do, do więzienia, bez pani kartoflanki. Idziesz do mycia.
No.
Bo, bo, bo jest grzeczny.
Tak, Kaśka będzie całe dnie siedzieć sama.
Bo on jest grzeczny.
Czemu go nie można wsadzić tu?
No.
I, i potem, i potem
No i my kobiety zawsze pierdolimy, no.
Pompu, pompu.
zobaczyła pani, pani Kartof, znaczy pani policjantka, że, że wszyscy nadal tu są.
No. Co? Aluś? No? <laughs> Ja nie, nie wierzę. Oj.
Loda całuje.
Gdzie są? No dokumenty gdzie są?
O, wy dalej tu jesteście, naprawdę.
No to powinni mieć dokumenty.
Idziecie do więzienia wszyscy.
Ten do...
Szybko.
Powiem ci, kto jest zły, żeby trafił do izolatki. Ten jest pan zły.
No.
To idzie z panem kartoflanką.
No.
Jeszcze ta dziewczyna jest zła.
I, i gdzie były?
Ta.
Aha.
Leć, kobieto.
Ja nie wiem.
O, już są tu.
Ej, wiesz co? Ej, wiesz, że to był dom, nie? Gdzie pani kartoflanka przetrzymywała tego drugiego?
No wiem, ale udaję, że to jest więzienie.
No.
A wiesz, że ja u mnie to, to jest do dom mu, mój z mamą i tatą i mną.
Aha.
I wujkiem.
Mhm.
Marem.
Marem, darem. <laughs>
I potem, i potem, potem ta policjantka zobaczyła tu, że, że ten nagle przy gri i to sobie gotuje.
Czemu gotujesz przy grillu, chłopie?
Co ty do mnie mówisz? Przecież jestem policjantem, zapomniałeś.
No mówię, chłopie.
Chcesz iść tam do izolacji?
Jestem policjantką.
Ja, mnie nie obchodzi policjantka. Wiesz co? Co? To koniec. W następnym odcinku Nek będzie.